Decyzja, której się najbardziej boisz, jest tą, która odmieni całe Twoje życie. Bardzo często mamy jakieś marzenie w środku i wiemy, że coś jest naszą drogą, ale pomimo to dajemy się wrzucić w te oczekiwania społeczeństwa i w te oczekiwania systemu i próbujemy aplikować o pracę, do pracy, której właściwie nie chcemy i której właściwie nie czujemy, ale robimy to, bo tego chce dla nas nasze otoczenie, tego się od nas wymaga. I pomimo, że czujemy, że tego nie chcemy, że nie pasujemy, że jednak gdzieś nasz środek się buntuje, jednocześnie nie podejmujemy tej decyzji, bo ogromnie się boimy. Tej decyzji, która może kosztować Cię życie, o jakim marzysz. I zastanów się, czego się boisz. Dlaczego tak bardzo boję się podjąć tą decyzję? I posiedź w tym. Przepracuj ten strach. Skąd on się bierze? Czy to jest mój głos? Czy to jest głos mojej rodziny, moich znajomych, bądź tego, co kiedyś od kogoś usłyszałem? Jednak to, co kiedyś od kogoś usłyszałeś, mówiło tylko i wyłącznie o jego ograniczeniach i o jego strachu. I ty przyjąłeś go ileś lat temu, biorąc go za swój. A ten strach nigdy nie był twój. I moja bardzo bliska osoba od wielu, wielu lat, właściwie od zawsze, marzyła o tym, żeby być modelką. Ale pomimo to próbowała się wpasować w jakieś inne ścieżki rozwoju, które nie do końca jej pasowały, które czuła, że nie są dla niej. I tak naprawdę dopiero niedawno zebrała się na odwagę, żeby zaaplikować do agencji modelingowych i natychmiast już kolejnego dnia dostała odpowiedź od jednej z agencji zapraszającą, która zaprosiła ją na spotkanie. I wiem, że to jest dopiero pierwsza agencja, ale że będzie ich o wiele więcej. Tak więc to jest Twój znak, żeby podjąć tą decyzję, żeby stawić czoła swojemu lękowi i zapytać się, co chcesz mi powiedzieć i czy ten lęk jest na pewno mój. U mnie było tak samo, jeżeli chodzi o rozpoczęcie YouTube'a. Też był to taki strach, który miałam przez 2 lata, nim zaczęłam wrzucać tutaj te filmiki. I pomimo tego, że wiedziałam, że jest to droga dla mnie, jednak miałam coś, co mnie hamowało. Jednak pomyślałam sobie, nie mogę pozwolić, żeby jedna decyzja zatrzymała mnie od życia, jakiego pragnę. Bo wiem, że tyle ta decyzja będzie mnie kosztowała.
I czy jestem w stanie dzisiaj świadomie zrezygnować z tego życia, z lęku przed tym, co inni o mnie powiedzą? Nie byłabym w stanie. I jeszcze w czerwcu, przed rozpoczęciem tego kanału, mój przyjaciel zapytał się mnie, czego się tak naprawdę boisz? Czego się boisz? Jakiego komentarza się boisz? Co boisz się, że ludzie napiszą? I ja tak posiedziałam z tym i nie umiałam mu odpowiedzieć. I wtedy zrozumiałam, że ja się niczego nie boję. I że ten strach nigdy nie był mój. Bo żadne dziecko nie przychodzi na ten świat bojąc się. Tak samo jak żadne dziecko nie przychodzi na ten świat nienawidząc. Dziecko, które przychodzi na świat, jest pełne ufności i pełne miłości. I to są jedyne dwa uczucia, jakie mu towarzyszą. I my potem, żyjąc, uczymy się bać. A czas się tego oduczyć. I właśnie to uświadomiłam sobie 2 miesiące temu, że ten strach nigdy nie był mój. Że ja zawsze czułam, że ja chcę to robić, więc to jest teraz ten moment. Teraz albo nigdy. Mam dosyć życia we frustracji, a żyłam w niej przez 2 lata, o czym już opowiadałam, że ona się objawiała różnymi chorobami, pokazywała się na mojej twarzy i w ciągu tych 2 lat próbowałam też aplikować do różnych prac, wysyłałam jakieś CV i bardzo często nie dostawałam odpowiedzi. I inni mówili mi, ok, nie dostajesz odpowiedzi, bo za mało wysłałaś tych CV, a ja wiedziałam, że nie dostaję tych odpowiedzi i zaproszeń na rozmowę o pracę, bo ja się modlę o to, żeby oni się nie odezwali. Bo ja w środku wiem, że ja nie chcę takiego życia, ja nie chcę takiej pracy. Że ja się do takiej pracy nie nadaję, że co innego jest moim marzeniem, ja o czym innym marzę. I wtedy pamiętam, że po prostu dawałam się ponieść wiatru i tak się kiwałam, wiecie, jak źdźbło na wietrze, żeby w końcu po 2 latach zrozumieć, że to nie jest dla mnie, że to nie jest moja droga. I jeżeli będę żyła tak, jak ktoś inny żyje, czy jak żyje jakiś tam mój, nie wiem, znajomy czy ktoś, to ja nie będę szczęśliwa. Ja mam inną drogę. I właśnie wtedy, te 2 miesiące temu, uświadomiłam sobie, że ja się niczego nie boję. Że ten strach został mi przekazany przez innych ludzi, przez społeczeństwo, przez system, ale nasza natura nie zna strachu.
Strach jest w naszej głowie, ale strachu nigdy nie ma w naszym sercu. Serce nie zna lęku i strachu. A tam, gdzie kończy się strach, zaczyna się wolność. I wolność to jest piękne miejsce. I to jest miejsce, w którym można wszystko. Nie boisz się niczego i jesteś w takim zaufaniu do świata i do swojej drogi. I życzę każdemu, żeby w takim miejscu się znalazł, prędzej czy później, bo jest to piękne miejsce i bardzo spełniające i dające ogromną satysfakcję. I powiem Wam, że ten miesiąc, bo minął już miesiąc, odkąd założyłam to konto i odkąd wstawiłam pierwszy filmik, czyli jednocześnie mija miesiąc, odkąd Sławosz wyleciał w kosmos. I powiem Wam, że w trakcie tego miesiąca czułam się bardziej spełniona niż przez ostatnie 2 lata. Dostałam masę wspaniałych wiadomości od bliskich mi osób, które powiedziały mi, że te filmy zainspirowały ich do podjęcia decyzji, która dojrzewała w nich już od iluś lat. I to właśnie tak działa. Jeżeli jedna osoba stanie w swojej prawdzie i w swojej autentyczności, jeżeli chociaż jedna osoba postanowi iść swoją drogą, jest ona w stanie zainspirować tysiące, czy nawet kilkaset tysięcy. A wszystko zaczyna się od tej jednej osoby. Więc bądź dzisiaj tą jedną osobą, która da przykład innym, która zainspiruje innych do tego, żeby oni również podejmowali odważne decyzje w zgodzie ze swoim sercem. Nigdy nie wiesz, kogo możesz zainspirować i nigdy nie wiesz, jaką odwagę możesz komuś dać, tylko albo aż poprzez życie w swojej prawdzie. Nigdy nie wiesz, jaki to może mieć wpływ na drugiego człowieka, który Cię obserwuje, który obserwuje Twoją drogę, Twoje odważne decyzje i któremu pokazujesz, że jeżeli on ma tą odwagę, to w takim razie dla niego również wszystko jest możliwe. Ponieważ ktoś żyjący życiem Twoich marzeń jest tylko przykładem na to, że jest to osiągalne dla Ciebie. Jest to w takim samym stopniu osiągalne dla tej osoby, jak i dla Ciebie. To tylko pokazuje, ile jest możliwości i że te wszystkie możliwości czekają tylko, żebyś je odkrył. Więc to jest ten moment. Ja czuję się ogromnie spełniona i pomimo, że niektórzy mi mówią, No okej, na razie to jeszcze nie jest taki wielki zasięg, no bo na koncie jest 66 osób. I my bardzo często zapominamy, że za tymi liczbami stoją prawdziwi ludzie. Okej, może jeżeli chodzi o realia YouTube'a, 66 to nie jest dużo, ale z drugiej strony, kiedy po raz ostatni zaprosiłeś 66 osób do swojego domu? Kiedy po raz ostatni przemawiałeś do 66 osób? To są dwie duże klasy. Jestem pewna, że jakbym miała wystąpić, wygłosić jakieś przemówienie przed 66 osobami, zeżarłby mnie stres. Więc jest to ogromna grupa ludzi, za którą jestem ogromnie wdzięczna. I to jest taki znak dla Ciebie, żeby podjąć tą decyzję. Tą decyzję, której się najbardziej boisz, ale jednocześnie tą decyzję, która wiesz, że jest dla Ciebie i która dzieli Cię od życia Twoich marzeń. Co masz do stracenia? A do zyskania? No właśnie, masz wszystko. Więc niech to dzisiaj będzie Twój znak, żeby sięgnąć po to życie, bo nikt nie zrobi tego za Ciebie i nikt Cię do tego nie popchnie. A przysięgam Ci i mówię to na moim przykładzie, nie będziesz tego żałować.